Witam w kolejnym odcinku z serii Salonowe Środy. Dzisiaj porozmawiamy o taśmach. Jako że bardzo dużo stylistek lubi wszelakiego rodzaju taśmy, więc jest to dobry temat do poruszenia. Ja wyjmuję swoje taśmy. Tutaj mam taką szufladkę. W szufladce mam taśmy. No mam ich 4, zaraz jeszcze wyciągnę piątą i już omawiam każdą taśmę. Czemu tak, a nie inaczej. Pierwsza rzecz, może zacznijmy od tego, której taśmy ja nie używam, którą większość stylistek uwielbia. Jest to taśma silikonowa niebieska. Dużo osób ją lubi, ponieważ mówi, że bardzo dobrze na niej widzi rzęsy. No ja na niej nie widzę rzęs bardzo dobrze, <laughs> więc dlatego jej nie używam. Ja widzę dobrze rzęsy na śnieżno-białej taśmie, więc to jest jedyna taśma, którą ja lubię tak najbardziej, ale musi być po prostu coś jasnego. Nie może być niebieska, <laughs> po prostu, ani zielona, ani jakakolwiek inna. Kolejna rzecz, co mi nie pasuje w tej taśmie, to jest sposób odrywania jej. No, ciężko mi się ją urywa w porównaniu z innymi taśmami. Nie mówię, że się nie da urwać, czy jakoś mega mocno ciężko, ale po prostu w porównaniu z innymi taśmami. Więc dlatego ta taśma u mnie jest tylko i wyłącznie dla kursantek. Więc to jest taśma numer 1, której ja kompletnie nie używam. Dalej, co ja używam do podklejania dolnych rzęs? Piankową taśmę. Tylko i wyłącznie, niczego innego nie używam, żadnej innej taśmy, pracuję tylko i wyłącznie na piance, docinam ją tak, żebym mogła sobie podkleić jednym ruchem dolne rzęsy. Więc czemu ta taśma? Dlatego, że po pierwsze ma mocny klej, po drugie ma mocny klej, ale się łatwo odrywa. Nie ma problemu, że coś będzie bolało, a jeśli boli, to najprostszym sposobem, powiedzmy, że ja ją wycięłam, ja jej nie wycinam nigdy na prosto, tylko na kształt płatków, ale teraz nie będę. Jeśli zauważysz, że klientka ma delikatniejszą skórę, świeżo klientka jest po umyciu szamponem, to logiczne, że każda taśma przyssa się bardzo mocno. Najprostszym sposobem o czoło klientki, nie swoje, i trochę sebum będzie na taśmie i przyklejamy klientce. I wtedy nie ma problemu, że coś boli. Ja używam tej taśmy od lat z 5.
i nie mam problemu z nikim. Niektórzy marudzą, że ona jest za gruba, no ale to nie jest w tym momencie odcinek na to. Ja pokazuję moim klientkom, kursantkom, że da radę tylko tą taśmą i niczym innym nie trzeba. Kolejna rzecz. Czemu nie podklejam jakimiś innymi taśmami? No bo uważam, że te taśmy się tak mocno przyklejają, że no ja nie chcę robić klientce po pierwsze depilacji dolnych brwi. Kolejna rzecz. Jeśli podklejam się czymś, to już niczym innym nie chcę się podklejać, bo jest to dla mnie po prostu marnowanie mojego czasu i marnowanie ruchów, no i marnowanie materiału. Więc po to mam jedną rzecz, żeby tylko i wyłącznie tą jedną rzeczą się tutaj na dole podkleić. Samą taśmą też nigdy bym nie podklejała oprócz depilacji, do tego, że ona jest bardzo cienka. Wiele osób niezauważalnie niestety, ale wbija pensetę w policzek. Więc dlatego uważam, że takie taśmy, szczególnie w początkach naszej kariery, ale nawet zauważyłam u zaawansowanych stylistek, też wbijanie się pojawia, więc kolejny powód, dlaczego nie. Do czego ja używam w takim razie tych taśm? Te taśmy są przeze mnie używane do podciągania rzędów do góry oraz do robienia liftingu powieki. I teraz, która jest moja ulubiona? Ach, i jeszcze do wylewania kleju, więc papierowa taśma ja używam tylko i wyłącznie do kleju, czyli na nią wylewam klej. To jest jedyne w sumie przeznaczenie dla mnie tej taśmy na chwilę obecną. Więc odkładamy już na bok. Kolejna rzecz, zostaje mi perforowana, no i Nichiban. Perforowaną zawsze, zawsze, zawsze robię wszelkie liftingi powieki. Ta taśma jest bardzo mocna, bardzo dobrze trzyma, nawet jeśli klientka ma tłustszą cerę lub gdzieś podkład na czole, to wszystko się i tak elegancko przyklei. To samo lifting kącików wewnętrznych, taki mega mocny na Chińczyka, również ta taśma, ale zawsze, zawsze, zawsze jak ją używam, to nigdy nie używam jej takiej grubej, zawsze przerywam wzdłuż. Plusem dla mnie tej taśmy jest to, że się super rozrywa, nie trzeba żadnych nożyczek, znaczy w ogóle ja nie używam nożyczek do żadnej taśmy oprócz tej, a tak to inne wszystkie normalnie palcami, więc ta jest super do rozrywania. Wszelakie liftingi powieki o wiele lepiej się trzymają, jeśli przerwiemy ją wzdłuż na pół, więc to taka dobra rada. Więc ta taśma jest do liftingu. No i zostaje nam taśma Nichiban, która na początku nie była moim faworytem, dlatego że właśnie z powodu przerywania. Taśma tak droga powinna się urywać praktycznie sama. <laughs> Najdroższa taśma świata. A ona, no właśnie widać, co się dzieje. Tak nie za bardzo wzdłuż się chce urywać. Tak jak wspomniałam, ja wszystko przerywam wzdłuż, jakiekolwiek liftingi robię, to wzdłuż. Więc ja tej taśmy do liftingu nie urywam, bo dzieje się to, co się dzieje. Więc dlatego tak na początku ona mnie dość mocno zdenerwowała, bym powiedziała.
I stwierdziłam, że nie będę jej używała, jednak potem się z nią przeprosiłam, dlatego że jest bardzo fajna, elastyczna. Dodatkowo ma mocny i delikatny klej w jednym, czyli fajnie się przykleja i fajnie się odrywa. Więc jest to moja ulubiona taśma do liftingu rzęs, jak pracuję rzędami. No a ja pracuję tylko i wyłącznie rzędami, więc jest to w tym momencie moja ulubiona taśma. Wcześniej robiłam to taśmą perforowaną, ale teraz wolę stanowczo tą. Więc z tym jej urywaniem to tak nie najlepiej. Kolejna rzecz jest biała, tak jest śnieżno-biała, więc jeśli kurcanka ma problemy z kącikami wewnętrznymi, gorzej tam coś widać, tą taśmę elegancko podklejam delikatnie takim mini kawalątkiem na mniejszym niż ten. Tutaj w wewnętrznym kąciku, tylko gdzie są kąciki wewnętrzne. Ona jest taka mięciutka, że nawet jak podkleimy ją za blisko, to nie będzie nic wyczuwalne. Więc to jest jej kolejny plus. Minusem jest oczywiście cena, ale ta taśma ma też swoje podróby. Kupiłam taką samą z AliExpressu i niestety była po pierwsze dużo sztywniejsza, rozrywała się tak samo kiepsko, jednak ta sztywność mi przeszkadzała w niej i klej był też zupełnie inny, był dużo, dużo, dużo mocniejszy, co mi akurat przeszkadzało, bo jest mi to niepotrzebne. No dobra, to chyba są wszystkie taśmy, jakie ja posiadam. Jestem maniak taśm. Tylko, tak jak mówię, nie tutaj. Tu tylko taśma 3M, ale jak Ty lubisz sobie podklejać którąś taśmą, to rób to tak, żeby nie robić klientce depilacji i staraj się papierową taśmą, to co widzę u wielu osób, nie podklejaj samą papierową taśmą, no bo jest to no, nieprzyjemne, co tu dużo mówić, jest to w ogóle nieprzyjemne. Więc staraj się zmienić to na coś innego. A teraz lecimy do kolejnych osób. Zapraszam do oglądania dalej.
Dzień dobry wszystkim, z tej strony Magdalena Lewandowska. Jestem instruktorem na terenie Płocka w województwie mazowieckim, szkole pod patronatem firmy Wonder Lashes. Dziś tematem naszego odcinka są taśmy. Opowiem Wam o moich ulubionych taśmach, które zawsze bezwzględnie pomagają mi przy zabiegach stylizacji rzęs, jak i przy liftingu i laminacji. Zapraszam do oglądania. Zanim pokażę Wam moje perełki, chciałabym najpierw powiedzieć, do jakich celów ich używam. U nas w salonie do zabezpieczenia dolnych rzęs sprawdza się sposób płatka żelowego i dodatkowo taśm. Nie praktykujemy aplikowania samych płatków żelowych z uwagi na ewentualne przesunięcie się płatka podczas zabiegu. Jak wiemy, my opierając ręce o różne części twarzy klientki przy stabilizacji dłoni podczas przyklejania kępki, możemy w bardzo łatwy sposób ten płatek przesunąć. Ten płatek lubi też się przesunąć wtedy, kiedy po prostu klientka się spoci.
Ma to miejsce głównie w miesiącach gorących, wakacyjnych, kiedy ta temperatura jest bardzo wysoka. Aplikując zarówno płatek żelowy, jak i taśmy, nie musimy się o to martwić. Nigdy nam się nie zdarzyło, żeby przy takim sposobie zabezpieczenia dolnych rzęs te dolne rzęski wyszły spod płatka, bo jednak te taśmy trzymają na swoim miejscu płatek i nie mamy takich sytuacji, że po zabiegu klientka nam nadmiernie łzawi, czy ma zaczerwienione oczy. Drugi cel, do którego wykorzystujemy taśmę, to oczywiście lifting powiek. Robimy go zawsze, bezwzględnie. Bez znaczenia jest dla nas to, czy powieka klientki opada, czy nie opada, czy oko jest wypukłe, czy głęboko osadzone. Zawsze robimy sobie lifting powiek. Na pewno wiecie, że lifting powiek zdecydowanie wpływa na tempo wykonania aplikacji, ponieważ mamy zwiększoną widoczność zarówno rzędów rzęs, jak i linii powieki, dzięki czemu jesteśmy w stanie kontrolować odstęp, który jest oczywiście bardzo ważny. No dobrze, no to teraz Wam pokażę te nasze najlepiej sprawdzające się taśmy przy zabiegach. Przede wszystkim pierwsza, bezwzględnie najlepsza według mnie must have każdej stylistki, to jest taśma silikonowa, dość wydajna. Nie powiem, że bardzo wydajna, bo to zależy, ile tych kawałków po prostu użyjecie. Oczywiście tą taśmę sobie zawsze tniemy na mniejsze, węższe paseczki i zabezpieczamy właśnie dodatkowo dolne rzęski, jak i dwóch kawałków zawsze używamy do liftingu powiek. Aplikując te taśmy w taki sposób, aby nam się skrzyżowały. Dzięki temu sobie odsłonimy kąciki wewnętrzne, uniesiemy kąciki zewnętrzne, jak i wewnętrzne i mamy ułatwiony dostęp do tych najtrudniejszych rzęs. Druga taśma, którą zawsze musimy mieć w salonie, to jest taśma papierowa. U nas praktykujemy sposób wylewania kleju na kamień nefrytu, na który najpierw właśnie przyklejamy tą tasiemkę papierową. Dzięki temu nasz klej przyjmuje formę kopułki. Tak więc również ją polecam, aczkolwiek nie do końca lubię tej taśmy używać do liftingu powiek. Zdecydowanie więcej kleju ma ta niebieska taśma, natomiast zawsze zanim użyję tej taśmy na powieki, jak wiemy, tamta skóra jest bardzo cienka i delikatna, to oczywiście na zdezynfekowane ręce najpierw sobie przyklejam taśmę i kilka razy odciskam ten klej na dłoni, żeby po prostu później przy ściąganiu nie powodować dyskomfortu u klientki. I trzecia taśma, której również czasami używam, aczkolwiek bardzo rzadko, to jest taśma microfoam, tak zwana taśma gąbkowa. Na pewno kojarzycie, taśma microfoam najczęściej pod taką nazwą występuje. To jest taśma piankowa, dość gruba. Dla mnie za gruba osobiście, aby używać jej do separacji dolnych rzęs, aczkolwiek wiem, że niektóre stylistki praktykują taki sposób separacji i oczywiście go nie neguję.
Ja z kolei wolę płatki żelowe i właśnie tą wcześniej wspomnianą tasiemkę niebieską. Natomiast taśmy piankowej używam do zamknięcia oka, kiedy nam się uchyla. Zdarzają się takie klientki, które mają niedomykalność powieki, wtedy ucinam kawałek i po prostu przyklejam na powiekę. Dzięki temu obciążeniu powieka oko ogólnie się troszeczkę bardziej domyka i nie wpuszczamy oparów kleju klientce do oka, tak więc taki sposób. Tak więc u nas trzy taśmy są najczęściej używane. To jest taśma silikonowa, taśma papierowa i taśma piankowa mikrofoam. Jest wiele taśm i przylepców, które możecie wykorzystać do zabiegów stylizacji rzęs. Jedne są lepsze, drugie są gorsze i po prostu niewarte uwagi. Ja również przetestowałam wiele więcej taśm, aczkolwiek dzisiaj chciałabym Wam to wszystko i mam nadzieję, że mi się udało wrzucić w taką pigułkę. Tak więc u nas ograniczamy się do tych trzech, o których opowiedziałam. Jestem ciekawa, jakich Wy używacie, ale cel oczywiście ma być jeden. Mają Wam te taśmy pomóc w zabiegach stylizacji rzęs. Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.
Taśmy, tasiemki i znowu taśmy, które są fajne, które nie są fajne. Wiadomo, słuchajcie, że to wszystko jest kwestią gustu. Ja Wam pokażę moje trzy ulubione taśmy, z którymi współpracuję na co dzień. Oczywiście płatków też używam, ale jeżeli mam używać taśmy, to zaraz Wam pokażę, jakie są moje faworyty. Taśma numer 1, znana pewnie już dużej ilości osób, jest to taśma niebieska silikonowa. Jest to nowa rolka, kosztuje ona około 7-8 zł. Bardzo ją lubię, zwłaszcza przy oczach, które są głęboko osadzone, przy oczach, gdzie jest bardzo opadająca powieka, bądź na przykład przy sytuacjach, gdzie klientka łzawi. Więc to jest też jedna z moich ulubionych taśm. Taśma numer 2 jest to taśma piankowa, która jest już na rynku dość długi czas. Jest to taśma, która jest troszeczkę grubsza i dla niektórych jest to utrudnienie. Ja nie stosuję jej w przypadku oczu właśnie głęboko osadzonych i w przypadku oczu, gdzie jest bardzo opadająca powieka, ponieważ ta taśma wtedy zabiera mi pole widzenia i jest mi na niej niewygodnie. Natomiast fenomenalnie na pewno sprawdza się przy wszystkich innych oczach mniej problemowych oraz przy oczach, gdzie klientki łzawią, ponieważ oczywiście ona jest bardziej odporna na przesuwanie się. I taśma numer 3, którą tutaj widać, nawet ją za chwileczkę Wam przybliżę. Jest to taśma Nichiban, którą możecie kupić w Polsce w sklepie Exclusive Lashes i w sklepie Love Flash bodajże. Nie widziałam jeszcze w innym żadnym sklepie jej w Polsce. Jest to taśma, która kosztuje około 20 zł.
Bardzo dobrze się sprawdza przy naciąganiu powieki, przy separowaniu rzędów rzęs, jeżeli chcemy je podnieść do góry, oraz przy robieniu izolacji wtórnej, na przykład jeżeli używamy jej jako warstwy wierzchniej przy na przykład płatkach. Więc to są moje trzy faworytki, jeżeli chodzi o taśmy i polecam jak najbardziej je spróbować i się z nimi zapoznać.
Witajcie w Salonowych Środach. Dzisiejszym tematem są taśmy. Zapraszam. Jeżeli chodzi o taśmy, musimy poznać ich właściwości. Po pierwsze, kolor. Czy wygodniej nam jest pracować na taśmie niebieskiej, która ma kontrastować białe rzęsy, czy wręcz przeciwnie, im bielsza taśma, tym lepiej widzimy. Czy taśma, klej na taśmie, czy jest bardzo mocny, średnio lepki, czy bardzo jest delikatna. Czyli mamy taśmę, która jest bardzo delikatna, taśma przezroczysta, albo taśmę, która ma bardzo mocny klej, taśma piankowa. Musimy zawsze poznać grubość taśmy. Czy mamy właśnie grubą taśmę piankową, która dla osób początkujących pomaga podczas klejenia, gdy mają taki odruch wbijania penset, mocno przytrzymywania tutaj, opieranie się o powiekę, czy wręcz przeciwnie, pracujemy delikatnie, nieważna jest grubość taśmy, czy nawet wręcz im cieńsza, tym lepiej, to wtedy wszystkie inne taśmy są tutaj bardzo cieniutkie i pomocne. Sprawdzamy też jakby porowatość taśmy, czy taśma jest śliska i na takich śliskich taśmach bardzo dobrze się pracuje, czy niestety taśma jest fajna, bo ma na przykład fajny klej silikonowy, jest cieniutka, ale ma bardzo dużo drobniutkich włókienek, które też mogą przeszkadzać przy stylizacji rzęs. Nawet nieraz widziałam zdjęcia pięknych prac, gdzie wisiały włókienka przyklejone z tej taśmy na kępkach. I ostatnia rzecz to to, czy taśma jest sztywna, czy jest miękka. Zazwyczaj potrzebujemy taśmy, która jest pomiędzy. Zbyt gruba taśma, sztywna, nie układa nam się dobrze na oku i może się wsuwać do oka. Jeżeli taśma jest zbyt mięciutka, wszystko nam się gnie podczas pracy, przeszkadza, a nie pomaga. I teraz jeszcze taka ciekawostka, taśmy cieniutkie, wiecie, jak wycinamy klasycznie, przyklejamy plasterek, plasterek, potem jeszcze jeden plasterek, ewentualnie małe części, jeżeli nam coś jeszcze brakuje. Taśmy takie szersze możecie wycinać tak jak płatki. Do tego służą nożyczki, które są kupowane w sklepach dla krawcowych.
I tutaj jeżeli sobie równo przytrzymamy, dobrze napniemy, możemy wyciąć sobie oczko. Czyli taśmą możecie pracować tak jak płatkiem. W ten sam sposób można wycinać tą taśmę niebieską. Taśmy przydają nam się do przedłużania rzęs w celu zabezpieczenia dolnej linii rzęs, dolnych rzęs, ale także możecie nimi rozdzielać rzędy i podciągać powieki. Którą taśmą co będziecie robić, to zależy od Was, od Waszych upodobań, bo każda taśma ma inną lepkość i musicie sobie ją sprawdzić, czy jeżeli przekleicie przez rękawiczkę raz czy dwa razy, czy to Wam pomoże. Na przykład tą taśmę przyklejamy dwa razy przed stylizacją rzęs. Jeżeli byłaby przyklejona więcej razy, o właśnie, ona już traci swoją moc, traci swoją lepkość i już nie będzie nam służyła tak, jak powinna. Także każdą taśmę musicie najpierw sprawdzić, jak ona pracuje. Jeszcze taka ostatnia ciekawostka. Taśma biała, która jest silikonowa, fajnie tutaj nam pracuje i nie ma włókienek. I właśnie, minus jedyny tej taśmy, cena, tak? Także taśmy dobierajcie sobie także po cenach, czy wolicie lepszej jakości, ale jest droższa, czy tniecie koszty, chcecie jak najtańszą taśmę, aby Wam tylko nie przeszkadzała w pracy, tylko jakoś tam pracowała i wtedy sprawdzacie sobie lepkość taśmy na ręku. Dajcie znać, czy macie swoją jedną ulubioną taśmę, którą robicie wszystko, czy tak jak ja macie taśmy, które są dedykowane do innych typów skóry, no i do innych zadań, tak? Czy to właśnie kropla kleju, czy podklejenie holderków, czy podciągnięcie powieki i oczywiście podklejenie rzęs dolnych.